Udar mózgu. Udar mózgu to choroba, która polega na uszkodzeniu mózgu na skutek ograniczonego czy całkowicie zamkniętego dopływu krwi do części mózgu. Przeważnie obserwujemy tak zwane udary niedokrwienne, ponad 80%. Rzadziej tak zwane udary krwotoczne czy krwotoki mózgowe inaczej. To jest mniej więcej 20 czy trochę mniej procent. Generalnie choroba, która podobnie jak zawał serca, wymaga od nas szybkiej interwencji, szybkiego różnicowania i wczesnego wezwania pomocy. Żeby rozpoznać udar, najprościej jest posiłkować się schematem BFAST albo schematem FAST. Współczesnym, takim bardziej aktualnym jest schemat BFAST i to jest taki akronim, który nam pozwoli identyfikować najistotniejsze objawy udaru mózgu. I tak w praktyce wystarczy rozpoznać jeden z tych objawów, żeby już myśleć, że u naszego poszkodowanego istnieje prawdopodobieństwo występowania udaru. W akronimie BFAST literka B oznacza balance, czyli równowaga. Jak należy to rozumieć? Jeżeli u poszkodowanego występują nagłe zaburzenia równowagi, może to świadczyć o zaczynającym się udarze mózgu. Literka E oznacza eye, czyli wzrok, oko. Tutaj ta litera ma nam się kojarzyć z zaburzeniami widzenia u poszkodowanego. Jeżeli u kogoś, kto dotychczas nie miał problemów ze wzrokiem, występuje nagłe pogorszenie widzenia, podwójne widzenie, czy wzrok jest zamazany, takie objawy nam poszkodowany podaje, to jest kolejny objaw, który może świadczyć o rozpoczynającym się udarze mózgu. Dalej będzie prościej. Schemat FAST jest przeważnie bardziej popularny niż BFAST, natomiast dla pełnego obrazu obecnie zalecamy Wam posługiwanie się schematem BFAST. Litera F oznacza face, czyli twarz. Tutaj szukamy u poszkodowanego jakiejś asymetrii na jego twarzy. Przeważnie myślimy o opadającym kąciku ust po jednej stronie. Taki poszkodowany może mieć problem z uśmiechnięciem się, z wyszczerzeniem zębów, jeżeli wydamy takie polecenie. Widzimy wyraźnie, że po jednej stronie kącik ust się nie unosi. Widzimy, że tak zwany fałd nosowo-wargowy jest, można powiedzieć, taki wygładzony, wypłaszczony. Będzie to właśnie świadczyło o tym, że być może u poszkodowanego zaczyna się udar. Literka A oznacza arm, czyli ramię. W praktyce rozumiemy to jako osłabienie siły jednej z kończyn górnych, któremu czasami może towarzyszyć również osłabienie czy niedowład kończyny dolnej. Te objawy występują przeważnie po tej samej stronie, czyli mamy niedowład kończyny górnej i dolnej.
Jak to sprawdzić? Poprosimy poszkodowanego o to, żeby oburącz ścisnął nasze ręce i zauważymy, że siła jednej ręki jest wyraźnie słabsza. Podobnie, jeżeli poprosimy poszkodowanego o spionizowanie, będzie miał trudności z obciążaniem jednej z kończyn dolnych. W takim przypadku oczywiście tej próby nie forsujemy na siłę, należy poszkodowanego posadzić i tak jak już sobie powiedzieliśmy wcześniej, wystarczy jeden z takich objawów, żeby już myśleć o tym, że poszkodowany potrzebuje pilnej pomocy. Litera S jak speech, czyli mowa. Myślę, że objaw dość znany. Zaburzenia mowy u poszkodowanego o takim nagłym początku. Poszkodowany mówi bełkotliwie, mowa jest niezrozumiała. Albo poszkodowany mówi, ale zdania, które buduje, są pozbawione sensu. Jednocześnie stwierdzamy, że poszkodowany nie rozumie tego, co do niego mówimy. Czasami te objawy występują wspólnie, czyli poszkodowany mówi i bełkotliwie, i nie rozumie poleceń, które mu wydajemy, nie rozumie pytań, które mu zadajemy. Takie zaburzenia mowy nazywamy afazją. Literka T w akronimie FAST czy w akronimie BFAST oznacza time. Time, czyli czas. Tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, czas, czynnik kluczowy dla leczenia poszkodowanego. Moi drodzy, wystarczy jeden z tych objawów, jak już powiedzieliśmy sobie wcześniej, żeby podejrzewać u naszego poszkodowanego początek udaru mózgu. Istotne jest, żebyśmy zapisali sobie, odnotowali czas wystąpienia tego objawu, o której dokładnie godzinie zauważyliśmy wystąpienie objawów, bo tak naprawdę od momentu wystąpienia właśnie tych pierwszych objawów czas nam nieubłaganie ucieka. Mamy 4,5 godziny od wystąpienia pierwszych objawów na wdrożenie leczenia u naszego poszkodowanego. Także, tak jak wspomniałem wcześniej, nie należy opóźniać wezwania pomocy. Nasze postępowanie można sprowadzić do kilku prostych czynności. Kiedy już oceniliśmy stan poszkodowanego i podejrzewamy udar mózgu, niezwłocznie wzywamy pomoc. Do czasu przybycia pomocy poszkodowanego powinniśmy cały czas obserwować, monitorować jego stan, czyli cyklicznie oceniać parametry życiowe. Jeśli chodzi o pozycję poszkodowanego, u którego podejrzewamy udar mózgu, zwykle wybieramy pozycję półsiedzącą, czyli taką, gdzie głowa jest powyżej poziomu serca. Natomiast u niektórych poszkodowanych z udarem mózgu mogą występować problemy z utrzymaniem drożności dróg oddechowych, mogą występować wymioty czy zaburzenia połykania. Wtedy u takiego poszkodowanego będziemy stosowali pozycję bezpieczną, czyli pozycję boczną ustaloną w celu zabezpieczenia drożności dróg oddechowych.
Poszkodowanemu z udarem mózgu nie podajemy żadnych płynów, żadnych leków nie podajemy. Jeżeli mamy możliwość, to dobrze by było również oznaczyć poziom glukozy. Jeżeli dysponujemy glukometrem, to takie badanie nam pozwoli zróżnicować udar mózgu z hipoglikemią. Czasami te stany mogą przebiegać podobnie, dawać podobne objawy, dlatego takim jednym z elementów podstawowego różnicowania w udarze mózgu jest wykluczenie hipoglikemii. Jeżeli dysponujesz pulsoksymetrem, możesz również monitorować cały czas saturację. Jeśli chodzi o tlenoterapię, u poszkodowanych z udarem mózgu tlenu nie stosujemy rutynowo, tylko w sytuacji obniżonych wartości saturacji.